Niech będzie chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. Zachęcamy do wysłuchania jednego z przesłań Jezusa Chrystusa, przekazanego mistyczce Luz de Maria de Bonilla. To orędzie otrzymało aprobatę biskupa Juana Abelardo Mataguayare, który stwierdził, po gruntownej analizie, potwierdzam brak jakichkolwiek błędów doktrynalnych, które mogłyby kolidować z wiarą, moralnością i zasadami etycznymi. Z tej przyczyny udzielam publikacjom imprimatur. Niech te słowa staną się dla nas przewodnikiem, a nauki przekazane przez mistyczkę Luz de Maria niech prowadzą naszą duszę ku coraz większej bliskości z Bogiem. Oto treść orędzia. Mój umiłowany ludu, mówię do ciebie, ludzkości. Wzywam was, a wy mnie nie słuchacie. Jak w czasach Sodomy i Gomory szydzili z Abrahama, tak teraz szydzą i chcą zniszczyć moje wierne narzędzia. Mój święty duch zstępuje, aby wyjaśnić ludzkości to, czego człowiek jeszcze nie rozumie lub nie zamierza zrozumieć. Mój święty duch wyjaśnia pokornym, tym, którzy chcą czynić dobro, tym, którzy mnie kochają i są mi posłuszni. Człowiek porusza się w cyklu, w którym cofa się, idzie śladami szkodliwych błędów przeszłości, powiększonych o większe zło wraz z wynalezieniem pewnych szkodliwych innowacji, z których człowiek czerpie przyjemność. Mój ludu, nie poprawiasz się, uciekasz się do rosnącego pragnienia odkrywania zła i odrzucasz moje wezwania, aby stać się częścią ciemności, którą diabeł oferuje człowiekowi. Aby być wierzącym, nie wystarczy powiedzieć, Panie, Panie. Wezwałem Cię do posłuszeństwa, a Ty kpisz z moich próśb. Niektórzy, którzy nie znają Pisma Świętego, nie wiedzą, że tylko jedna rodzina została uwolniona od zniszczenia Sodomy i Gomory, rodzina Lota, człowieka, który był miły w oczach mojego ojca, będąc sprawiedliwym. Posłuszeństwo zostało mu narzucone, aby żaden członek jego rodziny nie oglądał się za siebie, ale jego żona obejrzała się za siebie i sama pozostała w swoim nieposłuszeństwie. Ci, którzy nie są posłuszni, buntują się przeciwko Bożej woli i pozostają na łasce tego, co zapowiedziała nasza miłosierna miłość. Tak było, jest w tej chwili i będzie w przyszłości. Widzę wielkie zamieszanie wśród ludzi, widzę wielkie grzechy na ziemi, widzę, jak człowiek jest przywiązany do zła, a wraz z tym popełnia okrucieństwa, aberracje, zabójstwa, ekscesy, pożądliwość, cudzołóstwo, znęcanie się nad niewinnymi, zażywają trucizny, kłamią i widzę zuchwałych, którzy przysięgają w nasze imię. Umysł i myślenie człowieka zostały skażone gniewem i żyje on w człowieku, który działa i reaguje przeciwko swoim braciom z sercem zatwardziałym przez ciągłe zarażenie złem, próżnością, uzależnieniem i pychą. Ludzkość zbuntowała się przeciwko mnie i nie chce służyć dobru, zamyka uszy, aby nie słuchać tych, którym powierzam zadanie ostrzegania swoich braci i sióstr. Sprzeciwiacie mi się, nie potrzebujecie mnie, nie oddajecie mi czci, którą powinniście mi oddać.
To pokolenie wierzy, że jest niewrażliwe, ale jest łatwym łupem dla diabła, gdy odchodzi od moich dróg. Prawda jest odrzucana, mój lud jest pogardzany i obrażany. Gdyby prawda została przyjęta, ludzkość powróciłaby do dobra i wypełniłaby moją wolę, a zatem byłaby bardziej z nieba niż z ziemi. W tej chwili diabeł wyznaczył sobie zadanie rekrutowania dusz na zatrącenie. Piekielne legiony opętują tych, którzy są mnie pozbawieni, duchy zła opętują pożądliwych, którzy nie czynią zadośćuczynienia i wszystkich, którzy nieustannie żyją w nieposłuszeństwie. Duchy zła opętują tych, którzy nieustannie grzeszą i nie chcą się nawrócić. Demon nie kusi człowieka tylko dla przyjemności, ale dlatego, że zbliżacie się do aktu miłosierdzia naszego domu, ostrzeżenia. Pogarda w sposobie ubierania się odzwierciedla stan grzechu, który ludzkie stworzenie może nosić w sobie. Kobiety ubierają się jak mężczyźni, a mężczyźni jak kobiety, ścieżka ludzkości została celowo skrócona na korzyść nielicznych, a ludzkość odpowiedziała twierdząco. Dlatego nalegam, abyście stali się świadomi swoich dzieł i czynów. Ciągły grzech jest bardzo poważny dla duszy. Musicie odzyskać porządek moralny w społeczeństwie, porządek moralny zgodny z naszą wolą, a nie przyzwalać na grzechy, które podkopują wasze dusze. Grzech jest grzechem i jeśli będziecie go kontynuować bez pokuty, grzech ten pozbawi was wiecznej chwały. Widzę ziemię z zewnątrz i jest ona pogrążona w chaosie. Człowiek żyje teraźniejszością. Człowiek wpływa na ziemię, grzeszność człowieka, która z niego wychodzi, potrafi przekształcić jego otoczenie. Dlatego wezwałem was do nawrócenia, do zbawienia duszy, do przygotowania się do zjednoczenia z domem mojego Ojca poprzez bycie tymi, którzy czynią i emanują dobrocią. Natura buntuje się z powodu skłonności człowieka, który kocha siebie, a nie mnie. Ludzie przyzwalają na grzech, a niektórzy współpracują z grzechem, to jest poważne. Mój lud nie może postępować w ten sposób, wiedząc, jakie zło popełnia. Grzech wpływa na to, co otacza człowieka, dopóki nie zmieni tego, co wcześniej było korzystne dla życia ludzkiego stworzenia. Jesteście otoczeni przez tych, którzy wiedząc, że wykorzystanie energii jądrowej spowoduje bezprecedensową katastrofę, używają jej bez zastanowienia. Niezdrowa moda tych, którzy ją projektują, ma na celu zniszczenie moralności istoty ludzkiej. Kobiety ubierają się nieskromnie, obnażając swoje ciała bez wstydu, mężczyźni używają kobiecych ubrań w obliczu presji zbuntowanego społeczeństwa.
Brak zrozumienia wśród istot ludzkich prowadzi do tego, że istota ludzka pragnie wolności i pozornej samotności, zamiast tego zło wykorzystuje je, aby sprowadzić najsłabszych na manowce i zniszczyć rodziny, zdestabilizować społeczeństwo i ludzkość. Moi umiłowani, nadszedł czas, aby zebrać plony, nie cofajcie się, stójcie mocno. Tak jak człowiek buntuje się przeciwko temu, co naturalne, tak natura atakuje ziemię, obmywając grzech, który ta ziemia ma z powodu wypaczonego człowieka. Spójrzcie w górę, będziecie zdumieni. Zatrzymajcie się, zobaczcie znaki tej chwili. Nie wystarczy być pozornie dobrym człowiekiem. Ziemia będzie zagrożona, a człowiek ugnie kolana, niektórzy zrobią to bez szczerości. Grzech stał się grzechem zbiorowym, zaakceptowanym i jak porozumienie między ludźmi, przyjmujecie go z wielką lekkością, także palenie moich kościołów nie będzie postrzegane z przerażeniem, ale jako akt wyższości człowieka wobec naszej Trójcy. Moje dzieci są prześladowane. Wulkany sprawią, że człowiek będzie się bał. Mój lud cierpi przez tych, którzy posiadają władzę doczesną. Wiara moich zostanie ukazana i wzmocnię ich, posyłając im moich aniołów. Plagi nasilą się z powodu modyfikacji genetycznej, na którą zdecydował się człowiek. Stany Zjednoczone cierpią i trzęsą się. Transport stanie się trudniejszy dla człowieka ze względu na klimat. Wilk nadal jest przebrany za baranka, gromadzi moc i nie będzie życzliwy. Mój ludu, mój umiłowany ludu, z jakim bólem patrzę na ciebie, lud bez Boga jest ludem zgubionym. Nie naśladuj tych, którzy żyją w złu. Bądź inny, zmień się teraz. Błogosławię was, chronię was, wzywam was do odwrócenia się od zła. Moje błogosławieństwo jest z wami, Jezus.